Hej siemanko, dzisiaj pomówimy sobie o losowych liczbach, ponieważ wydaje mi się, że są one bardzo ważne w tworzeniu gier po to, żeby ta rozgrywka była, no nie była taka sama cały czas, żeby tu był taki efekt troszkę losowości, żeby to wyglądało ciekawiej. No to lecimy z tym koksem. Tak naprawdę, żeby używać jakiejkolwiek losowości, powinniśmy użyć klasy random, czyli właśnie to jest taka losowość. No i stwórzmy sobie taką zmienną na początek. Tak jak wiecie, już mamy dwa typy liczb, które głównie używamy w Unity, czyli integery, liczby całkowite i floaty, czyli liczby ułamkowe. No i właśnie ze względu na to, czy chcemy uzyskać jakąś losową liczbę typu integer czy float, to podamy troszkę inne argumenty, czyli możemy albo uzyskać taką losową liczbę, albo tą ułamkową. No to na początek załóżmy, że chcemy uzyskać liczbę całkowitą, więc piszemy sobie integer. No i teraz podajmy sobie nazwę naszej zmiennej, niech to będzie po prostu rand number, czyli random number. To się równa. No i teraz, żeby do tej zmiennej przypisać właśnie jakąś losową liczbę, musimy użyć specjalnej klasy random, więc wpisujemy sobie random. I zobaczcie, że tutaj mamy może nie konflikt do końca, ale ogólnie język C Sharp udostępnia nam klasę random, która służy do tego samego celu, ale Unity samo w sobie też ma taką samą klasę, która też generuje losowe liczby. I tutaj możemy sobie wybrać, czy my chcemy tą systemową klasę random, czyli tego korowego języka C Sharp, czy chcemy użyć klasy tutaj z Unity. Ja proponuję używać klasy z Unity, więc klikniemy sobie tutaj, gdzie widzimy class Unity Engine Random. Czyli klikam dwa razy i teraz dajemy sobie kropkę. No i chcemy wywołać metodę, która pozwoli nam wygenerować losową liczbę w jakimś tam przedziale. Czyli wpisujemy sobie range, ponieważ to będzie właśnie ten przedział. Tutaj jak widzicie mamy też dwie metody. Jedna to jest random range, ale tutaj w nawiasie kwadratowym mamy napis deprecated. To znaczy, że kiedyś tego się używało, ale już to wychodzi z obiegu, więc nie powinniśmy tego używać. Więc przechodzimy sobie tutaj na dół i wybieramy range. No i jak widzicie, dobra, to ja może sobie kliknę tabulatorem i zaraz pokażę Wam coś fajnego. Otwieramy tutaj nawias. No i teraz mamy dwa przeciążenia funkcji. O funkcjach zaraz będziemy sobie mówić i o ich przeciążeniach, ale na razie już Wam pokażę, o co chodzi. Mamy tutaj funkcję, która nazywa się tak samo, ale może zwrócić różny wynik ze względu na to, jakie argumenty tutaj podamy. No i widzimy właśnie, że w tym przypadku my chcemy uzyskać wartość typu integer, dlatego skorzystamy z tego przeciążenia, gdzie podajemy wartość minimalną i wartość maksymalną właśnie w liczbach całkowitych.
Co jest tutaj ważne, to jest to, że wartość minimalna jest zawsze inclusive, czyli jest zawarta w tym przedziale, a wartość maksymalna w przypadku typu integer jest exclusive, czyli ona nie jest w tym przedziale. Więc to łatwiej chyba pokazać niż zrozumieć. No to załóżmy, że chcemy wylosować liczbę od zera do dziesięciu włącznie. Więc wpiszemy sobie zero, bo to jest inclusive, czyli jest w przedziale. A teraz, jakbym wpisał sobie dziesiątkę, to dziesiątka nigdy nie zostanie wylosowana, bo wartość maksymalna jest exclusive, czyli nie jest w przedziale. To jest wartość, do której dążymy, ale nigdy nie uzyskamy, bo jest exclusive. Dlatego jeżeli chcemy uzyskać liczby od zera do dziesięciu włącznie, to musimy tą wartość maksymalną zwiększyć o jeden. Ok? Tak się dzieje tylko w przypadku tych liczb integer. I teraz damy sobie średnik i dzięki temu właśnie do zmiennej rand number zostanie przypisana losowa liczba z przedziału od zera do dziesięciu włącznie. No jak chcemy, to możemy sobie ją wypisać, debug kropka log, no i zobaczmy, przejdźmy sobie do Unity, zobaczymy, jaka losowa liczba nam się tutaj pokaże w konsoli. Mamy liczbę dziewięć, no i super. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o liczby typu integer. A teraz, używając tej samej techniki, możemy sobie y, przypisać do zmiennej, czy w ogóle wygenerować losową liczbę, ale ułamkową. Więc teraz korzystamy z typu float i niech to będzie rand number, y, powiedzmy wpiszę float, to coś takiego. I dajemy dokładnie to samo, czyli znowu używamy klasy random, tej Unity, i teraz znowu używamy range, otwieramy nawias i tutaj zobaczcie, będziemy używać tego przeciążenia, żeby zwróciła nam się tutaj wartość typu float. I aby to zrobić, musimy podać wartość minimalną, która jest inclusive, i wartość maksymalną, która też jest inclusive. Czyli jak widzicie, w przypadku wartości tych ułamkowych i wartość minimalna, i maksymalna jest włączona w ten przedział. Czyli załóżmy, że chcemy sobie wylosować liczby od jednej dziesiątej do jednego, to wpisujemy zero jeden f jako wartość minimalna i teraz jeden zero f jako wartość maksymalna i właśnie jeden zero też będzie mogło być wylosowane, bo to jest inclusive, czyli wchodzi w ten przedział. Więc teraz możemy sobie to zdebugować i zobaczmy, co nam się tutaj pokaże w konsoli. Przechodzimy tutaj, dajemy sobie play. No i jak widzicie, mamy tutaj wynik osiemdziesiąt osiem setnych. Oczywiście mamy tutaj więcej tych cyfr w części ułamkowej, no bo taka jest precyzja liczby float. I tak to właśnie będzie działać. W taki sposób będziemy sobie tutaj tworzyć losowe liczby. Jeżeli potrzebujemy pełnych liczb, to użyjemy tego przeciążenia, a jeżeli będziemy potrzebować jakichś wartości ułamkowych, to możemy użyć sobie przeciążenia właśnie, które zwraca wartość typu float. I pamiętajcie, że w integerach wartość maksymalna jest exclusive, czyli nigdy nie będzie brana pod uwagę, więc musimy ją zwiększyć o jeden.
A w przypadku tych wartości typu float, to wartość maksymalna też jest inclusive i y, po prostu taką, jaką wpiszemy, taka będzie mogła być wylosowana. A jeżeli sobie chcecie sprawdzić te przeciążanie, o tym jeszcze będziemy rozmawiać, ale już teraz mogę wspomnieć, to wystarczy, że mm, przejdziecie sobie do tej metody, czyli jak w tym przypadku jest to range, i przejdziemy tutaj do środka tego nawiasu, klikniemy sobie tutaj i teraz możemy kliknąć sobie Control Shift i spacja i wtedy mamy właśnie te przeciążenia. Możemy dać sobie strzałkę w dół i w górę i zobaczyć, jakie argumenty możemy tutaj wpisać, żeby uzyskać odpowiedni wynik.